Nie wiem, czy to będzie widać, ale od jakiegoś czasu jadą za nami cztery auta policyjne. To są chyba Volkswageny T6. Od dłuższego czasu jadą za nami. Cicho, Magda. Trzymują nas. A ta za nami też już jest policja. Ciekawe, co będą chcieli. Odkręcę szybę. Dzień dobry.
Dzień dobry. Bardzo Państwa przepraszamy, <laughs> trochę głupia sytuacja wyszła, ale no zatrzymaliśmy pana, ponieważ ja całe życie marzyłem o takim aucie, całe życie marzyłem o Multivanie. Powiem panu szczerze, nigdy, nigdy nie miałem się okazji przyjrzeć takiemu autu. No mówię, jest to moje wielkie marzenie. Szykuję się do zakupu takiego autka i czy byłby pan po prostu tak miły i pokazałby mi pan to auto, no bym był bardzo panu wdzięczny.
<laughs> No nie ma problemu, wysiądę i panu pokażę. No panowie tu mnie zatrzymali. No i nie jest to właśnie zatrzymanie do kontroli. Po prostu <clears throat> no chcieli obejrzeć, jak to wygląda w środku właśnie ten Multivan, bo tutaj jeden z panów policjantów właśnie planuje zakup takiego. No dobra, no co, no pokażemy wszystko i cieszę się, że po prostu no auto cieszy się takim powodzeniem, no.